Siemanko, kicka.pl i witam was w przygodę z serwerem. Jak widzicie, jesteśmy w naszej sali dyskotekowej. Jak widzicie, mam już trochę ją zbudowaną, trochę ją porobiłam i mamy już wykupione przedmioty do... I może dzisiaj już dyskotekę urządzimy. Tak myślę, że urządzimy. Jest już 14 u mnie, u was nie. U was nie jest. Albo chyba, że jesteście tacy przeklęci. Nie no, żartuję. Jak wiecie, wczoraj byliśmy na konkursie skinów, coś się nie udało i głupio wyszło. Nasz statek diaksów się coś wykończa, inaczej bloków. I tak, dyskoteka będzie może dzisiaj, może inaczej w następnym odcinku, albo dzisiaj, w tym odcinku. Nasza sala dyskotekowa jest prawie gotowa. Jeszcze, bo ja myślę sobie, że zrobimy czarne ściany. A dlaczego? Bo mówię, na dyskotekach jest ciemno i tutaj, jak widzicie, są te czerwone bloki. Będzie dla was niespodzianka. Jak wiecie, na tamtym filmiku zadałam konkurs. A właśnie, nie powiedziałam do kiedy. W tym jest problem. Nie powiedziałam, do kiedy ten konkurs jest ważny. Konkurs będzie ważny Konkurs będzie ważny do końca wakacji, jak odpowiecie. Dam trochę dłużej czasu i zobaczymy. I proszę Was naprawdę o odpowiedzi, bo będę zła. Zrobimy to z diaksów. I diaks nam się skończy. Bloki diaksowe, będzie trzeba zrobić, będzie trzeba zrobić, będzie trzeba zrobić. Bloki diaksowe, będzie trzeba zrobić, będzie trzeba zrobić. Dobrze. Jeszcze nie. Już nie. Dobra. Spoko. Mamy jakieś bloki. Te szkła też są bardzo potrzebne mi do tego. I od zaraz zobaczycie, co się stanie z tym czymś czerwonym. Jak ktoś nie gra w Minecrafta, to nie wie. Więc ja patrzę się na te, co nie grają inni, co grają, nie piszcie mi w komentarzach, że wy wiecie. Bo ja wiem, że wiecie. Tak, ja wszystko wiem. Ja myślę, że nie będzie tak ciemno, jak ja bym chciała, ale... Właśnie, jak widzicie, ten stół jest kolorystyczny, nie chciałam, żeby był kolorystyczny, ale jest. Tak mi się po prostu jakoś tak dziwnie udało. Dziwnie trafiło.
Ja tak chciałam byle jak jakieś paski zrobić. I mi by wystarczyło, ale jest kolorystycznie. W ogóle, jak wam się coś podoba, co zbudowałam, możecie pisać w komentarzu, bo ja naprawdę się staram, żeby było ładniej i mi się podoba. Okej, ten nadszedł moment, zapalniczkę. Po to były te czerwone bloki. I po to są te szkła. Bo jak wiecie, niektóre osoby, jak ja, mogą się podpalić. Znaczy ja tutaj nie powinnam zginąć, ale mogę stracić itemy i wtedy będę musiała tu przyjść i wtedy ktoś może wziąć. A ja bym się nie cieszyła z tej sytuacji, ja bym się podpaliła, to by była wasza. I jak widzicie, w ten sposób skończyliśmy naszą piękną salę, do której widzicie, rozumiecie to, wchodzi ktoś, ło, ale sala, kurde, taniec, cool, cool. Dobra, tu coś odłożymy na pewno. Czekajcie, muszę pomyśleć, bo ja jestem tu nowa. A tak niektórzy tak nabierają. Jestem nowy, ktoś mi pomoże. Nikt nie pomoże. To jest samotnia rycerska. Węgiel? Już myślałam, że to jest węgiel. Wow, Alicja, geniusz. Często mówię Alicja. Teraz już wiecie, że w ogóle to Alicja i mi się strasznie, strasznie podoba i nie mogę po prostu mówić. Bo ja mam drugie imię, tak Alicja naprawdę się nazywam Lili. Inaczej nie Lili, sorry, sorry, Angelina. Angelika, o. Tak będzie wam łatwiej. I teraz przeniesiemy z góry magnetofon i te płyty i skrzynkę. Albo nie skrzynkę. No bo na to wszystko musi być coś. I zepsutej płyty tylko nie wezmę. Dobrze. I teraz kilo.
Okej, spoko. Mamy tutaj takie miejsce. Trzeba jeszcze po piwka wskoczyć. Bo wiecie, to jest najważniejsza część, żeby każdy się upił, nie? No tutaj wchodzi taniec, nie? Świetnie. Ej, no weźmy jakoś. Nie. Nie. To nie pogrzeb. Pogrzeb to... Nie. Ale to nawet spoko. Dobra, to się zaliczę. Jeszcze się to otworzy. To jest po prostu muzyczne. Dobra, teraz idziemy na spawn. Dzisiaj w ogóle nie wpisywałam spawn. I jeszcze na tym odcinku nie będzie imprezy. Co to jest? A, co to jest? A, ten brzydal. Dobra, spoko. Pomyślcie sobie, jesteście takim... Właśnie, miałam taką sytuację i wam ją opowiem. Będziecie się śmiać. Była taka sytuacja. Koleżanka idzie z taką kuzynką jej i co? Kuzynka mówi: nie mam gaci. Na spacerze, a pomyślcie sobie o takim sklepie. Jesteście w sklepie, przy kasie i taka wasza kuzynka tam kupujecie, mówi: nie mam gaci. I co? Zdziwienie, nie? Sobie trochę zostawię. Dobra, to papa. Ta impreza będzie w następnym odcinku.